pięćdziesiąty pierwszy Stan to najnowsza gra wydawnictwa Portal. Autorem jest oczywiście Ignacy Trzewiczek. Gra, o której jest już głośno od jakiegoś czasu. Troszeczkę moich znajomych testowało ją, nazywało ją grą podobną do Race for the Galaxy, nawet żartobliwie jako killera Race for the, Race for the Galaxy, gry, którą po prostu uwielbiam. Dlatego od razu zainteresowałem się pięćdziesiątym pierwszym Stanem, jak usłyszałem takie porównanie. E, gra jest osadzona w świecie Neuroshimy, e, postapokaliptycznej, e, wersji Stanów Zjednoczonych, zniszczonej przez wojnę i my jako gracze wcielamy się w cztery frakcje, które będą próbowały odzyskać ziemię Stanów Zjednoczonych, wcielić je w, swo-, w, swoje, w swój stan, żeby być jak największą, jak najlepszą frakcją z tych tutaj w tej grze. Troszeczkę nietypowo chciałem zacząć od wad, nie od samej rozgrywki, bo chciałem powiedzieć to, co trzeba powiedzieć, żeby potem można było się skupić na, na samej grze, mechanice i o tym, co o niej myślę. Wykonanie. Wykonanie kart jest całkiem niezłe, chociaż troszeczkę widać takie białe, postrzępione brzegi, no ale to jest wina czarnych obwódek kart, raczej tu nic się nie da zrobić, ale karty są naprawdę dobrej jakości, yy, przyjemnie się nimi gra. Żetony w grze, które są, yy, są ok, są, są wykonane z dobrego rodzaju tektury, ale jest ich za mało. To raz. Dwa, niektórych żetonów nie ma. Są tu żetony kontaktu i po prostu brakuje, do czego wydawnictwo Portal się przyznało, że po prostu jest to błąd w druku. Niestety na razie nic nie wiadomo, czy wydawnictwo będzie wysyłać brakujące żetony, czy nie. No i ostatnia rzecz to jest instrukcja. Instrukcja, ona nie jest długa, ma tam dwanaście stron z przykładami, ze spisem ikon, ale jest troszeczkę chaotyczna. Trzeba się przebić przez nią ze dwa razy, zagrać, potem przeczytać jeszcze raz. Brakuje moim zdaniem tu troszeczkę przykładów samej rozgrywki i przykładów do niektórych ikonek. Chociaż skierując się logiką podczas gry mniej więcej sobie poradzimy. Na forum jest dość rozbudowany już wątek o zasadach, więc można się zapoznać, zobaczyć, jakie się błędy robiło albo się ich nie robiło. Ale to są główne minusy, o których trzeba powiedzieć, żebyście wiedzieli, czy chcecie taką grę kupić, gdzie brakuje troszeczkę żetonów, gdzie podczas rozgrywki będzie trzeba używać niestety jakichś zastępników, bo będzie ich za mało nawet w grze dwuosobowej. No ale czy gra jest na tyle dobra, żeby obronić się pomimo tych wad produkcyjnych? To zapraszam, zobaczcie.
pięćdziesiąty pierwszy stan to gra karciana, więc przede wszystkim mamy talię kart z bardzo ładną grafiką klimatyczną, e, opisującą ten postapokaliptyczny świat Neuroshimy. Oprawa mi się bardzo podoba, przypada mi do gustu. Poza tym mamy kupę żetonów, punkty zwycięstwa, e, zasoby mamy ludzi, e, pistolety, złom, cegłę, żetony kontaktów, e, żetony frakcji, które nie są aż tak bardzo potrzebne, ale się przydają w grze szczególnie wieloosobowej. No i przede wszystkim właśnie frakcje. W grze jest ich cztery, każda y, ma swoje specjalne zdolności i każdą z nich gra się troszeczkę inaczej. Więc mamy Nowy Jork, mamy Gildię Kupców, y, Sojusz Mutantów i Federację Appalachów. Powiedzmy, że opiszę rozgrywkę na podstawie Federacji Appalachów. Po pierwsze mamy kartę bazy, która będzie nam produkować zawsze trzech ludzi i jakiś surowiec. Każda y, frakcja ma mniej więcej takie same zdolności. I trzy karty, które właśnie stanowią o tej różnicy między tymi frakcjami. Są trzy rodzaje takich kart. To są karty kontaktów y, i w zależności od frakcji one będą troszeczkę się y, różnić. O czym, co one robią, to za chwileczkę. Y, jak gra wygląda? Rozgrywkę zaczynamy z czterema losowymi kartami. Następuje potem faza wypatrywania. Wypatrujemy nowych lokalizacji, które będziemy chcieli dołączyć do naszego stanu, do naszej frakcji. Więc ciągniemy pięć kart. Następnie gracze przy stole będą ciągnąć tą kartę. Będzie to takiego swego rodzaju draft. Będą ciągnąć karty, będą dochodziły nowe. W zależności od tego, na ile osób gra, będzie troszeczkę wyglądało inaczej. I następnie po tym, jak wszyscy sobie dobiorą karty, każdy dobierze dwie karty z środka i jedną kartę losowo z talii. Zaczynamy rozgrywkę fa- e, faktyczną i będziemy te karty starali się wykorzystywać. E, Po fazie wypatrywania jest właśnie faza, faza produkcji, więc tak jak mówiłem, moja baza wyprodukuje trzech ludzi, akurat e, jedną cegłę. Dodatkowo, jeżeli mamy e, karty z takim symbolem produkcji, to będą one w tej fazie produkowały nam ten symbol, który tutaj jest. Dodatkowo ta lokacja ma też taki symbol ludzia, pracownika, to znaczy, że inni gracze będą mogli odwiedzać tą lokalizację, wysyłając tutaj swojego pracownika, żeby uzyskać też ten surowiec. Są też lokalizacje produkcyjne, do których inni nie mogą wchodzić. Tutaj mamy akurat, że za każdą kartę z takim symbolem będziemy produkować jedno paliwo.
Ale jak te karty wchodzą do gry? Właśnie tutaj jest, do tego służą nam karty kontaktu. I przede wszystkim możemy każdą z tych kart dołączyć do naszego stanu na trzy sposoby. Najprostszym i najbrutalniejszym jest napadnięcie. Za napadnięcie na jakąś lokalizację dostaniemy to, co jest tutaj na górze, na czerwonej części karty, ale jest to zysk jednorazowy. Czyli wydaję pistolet, gana, aby móc napaść lokalizację, która jest odległa o dwa. Tutaj mamy odległość karty, którą możemy napaść za pomocą tej karty, czyli karty, które mają w tym miejscu odległość jeden albo dwa, mogę napaść, natomiast trójek, akurat tutaj nie mam żadnej trójki, bym napaść nie mógł. Powiedzmy, że napadam knajpę morderców. Taką lokalizację kładę pod kartę bazy i w kolejnej fazie produkcyjnej będę mógł ją odrzucić, aby uzyskać dwa punkty zwycięstwa, dwie gwiazdki. Ta karta już w tej turze nie będę mógł jej użyć, jest, to na, jest do użycia raz na turę. Kolejna rzecz, którą mogę zrobić, to jest spróbować podpisać umowę, kooperować z taką lokalizacją. W tym przypadku moja frakcja e, potrzebuje dwóch paliw, żeby podpisać umowę z jakąś lokalizacją odległą o dwa. I w tym momencie wchodzą, wchodzi część niebieska karty, która daje nam troszeczkę coś innego, bo daje nam surowce co turę. Czyli na przykład mogę podpisać umowę z szybem naftowym i da mi to paliwo co turę. Są też karty jednorazowego kontaktu. Mogę po prostu je zagrać i na przykład za pomocą pielgrzymów mogę podpisać lokalizację z dowolną, yy, mogę podpisać kontrakt z dowolną lokalizacją, z dowolnie odległą lokalizacją, ale powiedzmy, że nie chcę tego robić. Trzecia rzecz i tak naprawdę najważniejsza, to co będziemy chcieli robić, to chcemy przyłączać swoje yy, te, takie lokalizacje do swojego stanu, za to będą punkty zwycięstwa, będziemy yy, rosnąć w siłę. Moja frakcja potrzebuje na to jedną cegłę i odrzucenie jednej karty. Powiedzmy, że będą to właśnie ci pielgrzymi, aby taką lokalizację wystawić do gry. Jeżeli jest to lokalizacja produkcyjna, od razu mi daje surowiec, ale też może być lokalizacja, która ma tutaj na dole symbol pracownika. Jest to karta, którą będę mógł wykorzystać w czasie tury do wyko- do wykonania jakiejś akcji. Jedna rzecz, którą, o której warto wspomnieć, to że pod bazą mogą się znajdować maksymalnie trzy karty albo umów, albo podbitych. Jeżeli będziemy chcieli jakąś inną kartę podbić albo podpisać z nią umowę, będziemy musieli odrzucić to, co już tutaj mamy.
To są trzy takie podstawowe rzeczy, które możemy wykonywać z, <clears throat> z tymi, z tymi kartami. A na inne rzeczy, które możemy zrobić w turze, to wysłanie robotnika do naszej lokalizacji, aby wykorzystać to, co jest akcję, która jest tutaj na białej części. W tym przypadku do archiwum mogę wysłać, odpalam akcję, wysyłając tam mojego pracownika i poświęcam jednego pracownika, żeby zyskać jeden punkt zwycięstwa. Super. Wygrywa ta frakcja, która na koniec tury będzie miała y, najwięcej punktów, y, ale przynajmniej trzydzieści. Pierwsza frakcja, która będzie miała trzydzieści punktów, tak jakby no, w tym momencie dochodzi do końca gry i patrzymy, kto wygrał. Y, jest też jeden szkopuł, jeden, jeden szczegół z takimi lokalizacjami, które dają punkty. One mogą nam dać maksymalnie trzy żetony punktów. W momencie, jeżeli ja podczas gry bym wykorzystał tą lokalizację trzy razy, ona już więcej punktów mi niestety nie przyniesie. W tej samej turze, do której wysłałem tutaj ludzi, mogę też wykorzystać tą lokalizację jeszcze raz, wysyłając tam dwóch ludzi. Więcej już takiej lokalizacji nie mogę wykorzystać. No ale podstawowa reguła jest taka, że taką lokalizację do wyprodukowania punktów mogę wykorzystać trzy razy. Potem jest ona już w zasadzie dla mnie zbędna i w tym momencie mogę spróbować ją przebudować. Przebudować w jakąś inną lokalizację o dowolnym, dowolnej odległości. Powiedzmy, mam tutaj montownię o odległości trzy. Mogę pozbyć się tego archiwum i przebudować ją w montownię. Musi tylko się zgadzać przynajmniej jeden z tych symboli na karcie, jeżeli chcę to zrobić. Wydaję wówczas jedną cegłę, odrzucam archiwum, wystawiam montownię. Te punkty, które zarobiła mi moja e, wcześniejsza lokalizacja, oczywiście nie przepadają mi, ja je zachowuję, a za samą przebudowę też dostaję dwa punkty. E, w grze znajdują się też karty liderów, którzy po wystawieniu będą nam dawali punkty za wykonanie jakiejś akcji. Na przykład Greedy Petey daje nam jeden punkt zwycięstwa za każdą umowę, którą podczas gry, yy, kiedy on będzie naszym liderem, będziemy podpisywać. A poza tym daje też nam jakiś tam jeden surowiec. Możemy też zmieniać liderów, tylko wcześniej musimy się naszego lidera pozbyć, oczywiście za pomocą broni. Ostatnią rzecz, jaką możemy zrobić, oprócz tego, że możemy wysyłać oczywiście ludzi do, do czyjejś lokalizacji, to możemy po prostu wysłać dwóch naszych pracowników, żeby przynieśli nam jeden, jeden dowolny surowiec. Jak widać, nie ma tu wielkiej filozofii. Na koniec tury, potem jak wszyscy gracze spasują, bo wykonujemy po jednej akcji w rundzie, potem kolejny gracz, kolejny, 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 tak aż wszyscy spasują, podliczamy punkty. I jak to się robi? Każda lokalizacja i lider daje nam jeden punkt, plus y, Żetony, żetony punktów. Patrzymy, czy ktoś uzyskał trzydzieści punktów. Jeżeli tak, to oznacza to koniec gry. Jeżeli nie, gramy dalej, aż ktoś, aż ktoś będzie mógł to zrobić. Na koniec gry wszystkie niewykorzystane surowce spadają. Zaczynamy jeszcze raz od fazy wypatrywania produkcji i fazy akcji. Jak widać, rozgrywka w pięćdziesiąty pierwszy stan nie jest bardzo skomplikowana. Wykonujemy w zasadzie ciągle te same czynności, czyli podpisujemy kontrakty z lokalizacjami, napadamy je albo przyłączamy do naszego stanu. Wszystko po to, żebyśmy rośli w siłę i zdobywali jak najwięcej punktów. E, wszystko oczywiście rozbija się o ikonki na kartach. Są one dość intuicyjne, e, i nie ma ich tak dużo do zapamiętania. Poza tym w instrukcji jest całkiem, e, niezłe, niezły spis tych ikonek z tyłu. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, troszeczkę więcej przykładów by się przydało w tej, tej, tej instrukcji, ale moim zdaniem nie jest tak źle. Co, co sądzę o tej grze? Mi się ona bardzo podoba. Nie jest to na pewno jakiś tam, nie wiem, killer Race for the Galaxy, jak żartobliwie trochę to nazywałem. Ale naprawdę bardzo przyjemnie mi się gra w tą grę. Troszeczkę się dłuży na czterech graczy, aczkolwiek już kolejne gry, pierwsza trwała dwie godziny, kolejne już schodziły nawet poniżej półtorej. Ale jest bardzo dużo fajnych wyborów. Może nie jest aż tak strategiczna, jakbym chciał, jest bardziej taktyczna, w zależności od tego, co nam przyjdzie. Staramy się po prostu zmaksymalizować rezultat z tego, co, co, co dociągniemy, jakie karty, jakie karty będziemy mieli. Ale mi się to bardzo podoba właśnie. To, że w każdej turze w zasadzie mam wybór. Nie jest tak, że daną kartę za każdym razem chciałbym wykorzystywać w ten sam sposób. Zauważyłem, że w różnych rozgrywkach te same karty wykorzystywałem w różny sposób. Co ciekawe, właśnie gra nie przypomina mi Race for the Galaxy już, chociaż na początku tak myślałem. W tym momencie mam bliższe skojarzenia z At the Gates of Loyang, gdzie też mamy zamienianie surowców jedne w drugie na punkty, na kasę, spróbowanie yy, wyci- wyciśnięcia z tych kart, które mamy, jak najwięcej zysku. Trochę rzeczywiście szkoda, że to wydanie nie jest tak dobre jak sama gra, bo gra jest naprawdę fajna. Na Boardgame Geek dałem jej osiem na dziesięć. Na Games Fanatic możecie zobaczyć ocenę pod tym wideo. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.